Hej, z tej strony Kyuu, a to jest Diablo Łotrzycą level dziewiętnasty. No i co? No i będziemy schodzić na poziom dwunasty, tak? Tak, dwunasty. Będziemy na dwunasty schodzić poziom, to jest ostatni poziom tych lochów, a potem dopiero będziemy już wchodzić do piekła. Więc wchodzimy do dwunastego. Uwaga, czy będę ginął od razu? Okej, to teraz tak powolutku. Idziemy. I co? Wow, co jest? To są prądy! Błyskawic, to czekaj. To ja mam pomysł fajny. To ja lecę po pierścionek. Przecież, ej. Ja mam pierścionek na błyskawicę. Jak tam w ogóle moje te? dwadzieścia procent tylko. To czekaj, to ja tu miałem ten, bo ja tu jeszcze mam pierścionek z czym? Magic Resist. To ja nie chcę teraz Magic Resist. To czekajcie, wywalamy. Teraz patrzcie, jest Resist Lightning piętnaście procent. Tu jest Resist Lightning dwadzieścia procent, tu jest Resist Magic. No to wywalamy ten Magic na razie. Mam nadzieję, że tam nie będzie jakichś groźnych typunciów.
Well, what can I do for you?
Masz coś może nowego? Jakieś aksy same sprzedaję. Trzy aksy, what the fuck, mate? Trzy aksy, dwa shieldy, no co za topek. Co za ziom. To on nie wie o tym, że jego najlepszą klientką jest łotrzyca z łukiem? A gościu sprzedaje trzy aksy? Dwie tarcze? The fuck? Dobra, skoczymy szybko do Akary po zwój. Po town portale i lecimy dalej. Trochę tego lightning teraz e, resista mamy, nie? Ile to tam mamy? trzydzieści pięć procent. Nie ma lipy, nie ma lipy.
I sense a soul in search of answers.
Buy item, a scroll of town portal. Yes, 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 yes. No i super. I kupiłem sobie kilka i teraz zrobimy taki fajny myk. Ja sobie te town portale rozrzucę tam przy portalu, żebym sobie mógł jakby dobierać je, wiecie, na bieżąco, żebym nie musiał chodzić do Akary co chwilę. Wiem, że mogłem na to wpaść już pięć plansz wcześniej, ale... Okej, czyli mamy ogółem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Okej. A tu są jeszcze jakieś gówniackie portale. Tego bym wywalił na razie i tego bym wywalił, nie? Dobra. A ten potek na manę? No i okej, lecimy dalej, nie? Jakieś questy mamy? Nie mamy. No to ciśniemy, uwaga. Zobaczmy. Jakieś Storm Ridery, cholera jasna. Jesus, przestaniecie w końcu tyle... Przestaniecie tyle biegać! Storm Ridery. Riders of the Storm. Riders of the Storm. Scroll of Apocalypse? Ciekawe, co to jest za scroll. O Boże, potrzebuję sto siedemnaście magii? No to nigdy w życiu tego nie użyję. Ciekawe, czy to jest... Co to, co to za spell w ogóle? Scroll Apokalipsy brzmi, jakby to był jakiś mocny... Mocne zaklęcie. Znowu non-stop kasa i kasa. Ja wam dam te strzelanie zaraz. No chodź tu. Scroll of Lightning. No podejrzewam, że takiego Ridera of the Storm jak strzela lightningiem, to trochę mu nic nie zrobię, nie? Dobra, mam wrażenie, że ten lightning nie boli mnie aż tak mocno, jak bolał mnie ten ogień ostatnio. Piętro niżej.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Wow, jak się schował. Jak się schował, cudaczek. Dobra, chodźmy teraz tutaj, zobaczmy, co tam ciekawego. To jakiś potion ma... Ułożysz ty. Te ziomki zamiast do mnie po prostu naparzać non-stop, to sobie tak jeden strzela, a reszta biega. A zaraz trzeba będzie wrócić do bazy znowu. Znaczy do bazy, do miasta. Wow. Czyżbym właśnie przegiął? Ja pierdzielę. I co, żadnego dropa ciekawego? Tyle gości zabiłem i nic? Poważnie? Ale bida. Nie, dobra, wracamy, bo nie, szkoda tak ten, nie będę ryzykował. Nie ma co ryzykować, kurde, wracamy do miasta. Zero fajnego dropa. Tu jeszcze jakiś armor mamy, tak, niebieski, tak jest. No to zobaczmy sobie chociaż ten armor, czy fajny, czy nie.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Pche, pche, pche. Przecież on nawet mi za ten, nie zapłaci zbyt wiele.
Hello, what can I do for you?
No, sto siedemdziesiąt pięć za takie gówno, kurde, stary, ja bym ci nawet za darmo to oddał. Nie musiałeś mi płacić. Dobra, no to co, znowu jeszcze heal.
What ails you, my friend?
Receive healing. Tu jest co? Firewalla wywalimy, bo nie potrzebuję.
What ails you, my friend?
No i znowu full healing sobie kupujemy. Dobra. Co jest ok? Jest, o Jezu, chyba trochę za dużo, ale okej. Nie, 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 nie ma czegoś takiego jak za dużo potków. No fucking way. Nie ma czegoś takiego. Dobra. Wchodzimy w portal i robimy ciup, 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 ciup. Znaczy nie ciup, ciup, ciup. Kurwa. Robimy piu, piu, piu z łuku. Lecimy. Puka, puka. Kto mi tutaj? Wow, a tam coś jest, jakaś książka, ej. Wow, a ten... Co on przeskoczył przez lawę? To on tak potrafi?
No proszę, no nie pogadasz, jaki szalony kawaler. Przestań do mnie strzelać. O, dalej tam jakiś. Okej, okidoki, okidoki, oki. Dobra, zobaczmy, co to jest tutaj. Dobra, może najpierw się zajmę tym. Dobra, czy ktoś zamierza mi przeszkadzać z tą książką? Chyba nie. Mieliśmy raz tak, nie? Co ja próbowałem czytać i cały czas ktoś wyskakiwał.
So it came to be that the three prime evils were banished in spirit form to the mortal realm, and after sowing chaos across the East for decades, they were hunted down by the cursed order of the mortal Horadrim. The Horadrim used artifacts called soul stones to contain the essence of Mephisto, the Lord of Hatred, and his brother Baal, the Lord of Destruction. The youngest brother, Diablo, the Lord of Terror, escaped to the west. Eventually, the Horadrim captured Diablo within a soul stone as well and buried him under an ancient forgotten cathedral. There, the Lord of Terror sleeps and awaits the time of his rebirth. Know ye that he will seek a body of youth and power to possess, one that is innocent and easily controlled. He will then arise to free his brothers and once more fan the flames of the Sin War.
Okej, czyli po prostu dostaliśmy trochę loru. Spoko. Kompozytowy bow. Eee, beczunie. Nic ciekawego. Tutaj cześcik. Tylko hajsy. Oho. Sporo tych węży, tam lepiej ich z daleka pokaram. Oni taką dziwną szarżę mają.
Tutaj jakiś breastplate wypadł, ale niestety biały, więc nie jestem zainteresowany. Oho. Przyszła ekipa. Dobra. No to poszukajmy, co my tu mamy. Coś dropnęło oprócz tego armoru? Chyba nie. Kurde, biedne te dropy mamy ostatnio. Bardzo biedne te dropy. No i dobra, i tutaj już chyba tam tak jest. Tak, dobra, tu już jest kółeczko. Okej, no to chodźmy dalej, tutaj na dół teraz. Tu, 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 tu. A to co to jest? Up to level. Aha, czyli ja tu byłem. To chodźmy może, o! W ogóle te, te, te węże, te żmije mają... O, gotycka tarcza. Te żmije mają odporności całkowite na ten... Yy, na magię. To kurde, magowie pewnie ciężko mają. Chociaż z drugiej strony... O, tu jest przejście, okej. Chociaż z drugiej strony, chociaż magowie pewnie używają jakichś fireballi czy coś, a to pewnie obrażenie od ognia, więc... Więc w sumie chyba problemów jakichś takich mega nie ma, nie wiem. Nie wiem, w sumie magami nie, nie grywam za bardzo. Longbow biały, niestety biały. Niestety biały, no. Tu jakieś beczki. No, kasa zawsze się przyda. Jak, jak już będę mógł kupować te eliksiry, to się tutaj pokupuję. Dobra, tu chyba kółeczko już robię, nie? Okej, to nie idźmy tędy chyba. Tak mi się... Na razie, chociaż... Chociaż nie, przydałoby się ten też iść, bo tutaj... Bo ja tutaj zacząłem uciekać na górę, nie? Bo mnie tutaj łoili. Teraz ja ich złoję. Shortbow wyleciał biały, niestety.
Ty no, kolego! Okej. Tu mamy chesta. I co, i w sumie tu jest jakiś ten? O, ktoś tam naparza. Kurde, dużo ich tu. O, coś tam dropnęło, jakiś chyba pierścionek. Jest ring. Jest hajs. Jest small axe.
Now where would I put this?
<laughs> Ty mnie nie pytaj, gdzie to wsadzisz. Laska, nie wygłupiaj się. Nie udawaj, że nie masz miejsca, bo przecież widzę, że masz. Small axe, dobra. A, tu mnie zaskoczył. Kasa tylko? No i w sumie oni szybko giną. Tego damage'a to jak ja sobie odjąłem ostatnio te trzy punkciki damage'a, to w sumie nie, w sumie nie jest tragedia z tym, bo oni i tak szybko giną, jak ich trafię. Jak ich trafię. Bo czasami to najpierw cały magazynek wywalę, zanim gościa trafię, nie? No i co, coś jeszcze? Hello? Czy to już koniec? Czyżby to był koniec już? To możliwe. Przecież to będzie mega krótkie, kurde, jak ja już skończę odcinek, nie? Ta muzyka. Ta melodia. Nie no, ale autentycznie już tutaj nie ma za bardzo co robić. Chociaż tu mam trochę dużo ten przestrzeni pustej. Ale chyba tam po prostu była lawa i dlatego tu jest tak pusto na mapie, nie? Tak, tu jest lawa i dlatego tak dziwnie. Szkoda, że ta lawa nie jest jakoś zaznaczona na tej mapie.
I co? No i w sumie tyle tylko, nie? Nic, nic więcej. Dobra, no to, no to cóż, no. To będziemy powoli kończyć chyba. To, to ja wiem, co zrobię. Specjalnie zejdę do piekła, a potem zobaczę, czy są eliksiry jeszcze, czy się uaktywniły eliksiry do kupienia. O, to jest super podstępny pomysł. Zobaczymy. Specjalnie zejdę niżej, do tego piekiełka całego. A więc tak, down to level trzynaście.
I must be getting close.
Dobra. No i jestem tam, nie? I teraz co odpalam Town Portal. Idziemy tu. Tu sobie zabiorę dwa oczywiście, żeby nie było przypału na przyszłość. Jak tam level? O, mamy level. No to... To może Vita se machnę. O. I spoko, trochę Vita se machnąłem, to zawsze jakieś ten... Bo ja nie wiem, czy ja jeszcze mam tego Dexa robić, czy nie. Kurde, ciężko, ciężko. Ciężkie to życie, łotrzycy nieogarnięte. I dobra, zobaczmy sobie tutaj jeszcze identyfikację.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Small Axe. Crimson Axe of Vigor. E, Resist Fire. Plus szesnaście do Vita. Okej. Gotycka tarczunia. Wow, armoru plus dziewięćdziesiąt sześć procent. Nice. High durability, ale no cóż. osiemnaście siły. Ja pierdzielę. No i ring. Zobaczmy tego ringa. trzynaście do Vita. O! No, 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 no. To całkiem ciekawa opcja, ale kurde, czy to mi się opłaca? Bo ja tutaj mam jakiegoś unikata. Plus dwa do wszystkiego, dwanaście, dwadzieścia procent light, fast hit recovery i absorbuje... No nie wiem, no. Wydaje mi się, że te trzynaście Vita jest lepsze niż plus dwa do wszystkiego. Bo to mi daje plus dwa do siły i plus dwa do na przykład magii. A ja tych dwóch statystyk nie używam za bardzo. Daje mi plus dwa do Dexa i do Vita. Ale wydaje mi się, że plus trzynaście Vita jest lepsze niż plus dwa do Dexa i Vita. Daje mi Light Radius dwadzieścia procent. Jak dla mnie to tego w ogóle nie potrzebuję. Fast Hit Recovery. I tu jest właśnie problem, bo nie do końca wiem. Fast Hit Recovery, co to znaczy dokładnie? Czy, czy ja się zbieram, jak oni mnie biją, czy nie? No i ten Trap Damage to jest też takie siubździu. Nie wiem.
To najwyżej ja se to wyrzucę. Niech se to będzie. Dam se tego Vita. No i dobra, i zajebiście.
Hello, my friend.
E, to tak, to jeszcze teraz tylko sprzedamy przedmioty i zobaczymy u Pipina, czy ma eliksir.
Stay a while and listen.
What ails you, my friend?
Masz eliksir stary, czy nie masz? Czekajcie, tu jakieś potion, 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 potion. On ma eliksiry, rzeczywiście, orzesz ty w mordę, ej. Dobra, to kupujemy wszystko w pizdu, wykupię. Dobra, to tak, to potrzebujemy na Dexa na pewno, tak? Za pięć kafli. No to dużo nie kupię, muszę iść do bankomatu chyba. Dobra, to idę do bankomatu. Pipin, czekaj, nie sprzedawaj tego nikomu. O, każda taka kubka golda to będzie akurat na jeden eliksir. Dobra, Pipin, słuchaj. Ja ci tu dam jeszcze parę hajsów, a ty mi dasz parę potków.
What ails you, my friend?
Dobra, na Dexa. Nie mam rumu w inwentory? Co ty mi tu, stary, mówisz? Patrz. Siorb i siorb. I nawet to se siorbnę. Dobra, mogłem sobie najpierw to posprzedawać. To czekajcie, to wywalimy.
What ails you, my friend?
Eee, buy i teraz tak. Eliksir na Dexa na pewno. Eee, dobra, już wszystkie deksy wykupiłem. Na magię w ogóle tego nie będę potrzebował, ale na siłkę sobie wezmę. To czasami jakiś tam jeszcze damage się zwiększy, więc spoko. Tak? Pyk, pyk. No i super, no. Taki napojony to już dawno nie byłem. To idziemy sprzedać jeszcze te dziadostwo tutaj.
Well, what can I do for you?
Sell. Eee, tu za siedem kafli, nice. I tutaj tego aksa. Okej. Coś masz nowego, ciekawego? Axe, Shield, Shield, Armor of Harmony, Fastest Hit Recovery. Ja sobie to muszę zobaczyć potem i ogarnę temat, czy to się opłaca, czy się nie opłaca mieć. Sword of the Moon, Lightning Axe, dobra, nic ciekawego nie ma. Okej. Dobra, to sejwujemy i w przyszłym odcinku zaczynamy robić piekiełko, czyli ostatnie trzy etapy pozytywni. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, bye bye.